Serdecznie witam. Spotykamy się dzisiaj ze Stanisławem Kwasikiem i porozmawiamy o tym, jak usprawnić sport poprzez pewne energetyczne sprawy związane z człowiekiem. No i o zdrowiu też porozmawiamy, zwłaszcza w kontekście zdrowia duchowego. Witam Cię.
Dzień dobry, witam.
I czym się zajmujesz? Tak, żeby zacząć od tym w ogóle, od tego, kim jesteś, czym się zajmujesz od wielu, wielu lat.
26 lat prowadzę mój gabinet, który nazwałem Szkołą Rozwoju Duchowego. Wcześniej on tam przez jakiś czas nazywał się gabinetem psychotronicznym. To była taka jakby ewolucja, prawda? I jak już wszedłem na te moje wyższe poziomy, to tej mojej drodze jestem wierny. Dostałem przekaz, że najwyższą formą uzdrawiania jest uzdrawianie światłem.
Mhm.
Światło pisane z wielkiej litery, bo tu chodzi o Boga, energię boską, a nie z małej o żarówkę.
Mhm.
Tu przyjdzie młody człowiek, ja pytam się, czym cię matka nakarmiła. No, cały jest ścierpnięty i czuje te osłonki ścierpnięte, no to mnie już, powiedzmy, dorosłemu, staremu człowiekowi prawie, że nie, łza się kręci, no bo ja wiem, że czym to by mu mogło pachnąć, jakby mu te osłonki wokół nerwu popękały, nie? Więc to czyszczę i nic nie mówię, bo co ma mówić, prawda, nie?
Mhm.
Ale to trzeba wyczyścić wszystko dobrze. Tu mi kiedyś przyszła kobieta, przyjechała, syn był chory na zespół Krona, tak to się nazywa, nie wiem, czy dobrze to powtarzam, i miał jelita z wrzodami od początku do końca i tam nawet nie było jak tych wrzodów wyciąć, bo trzeba by całe jelita wyciąć.
Tak. Mhm.
Więc ja mówię matce, czym go nakarmiłaś? No, czym go nakarmiła? No, nakarmiła go, no to wczuj się w to. Tym go nakarmiłaś, czym ciebie nakarmiła twoja matka. Matka nakarmiła tym, czym ją jej matka nakarmiła, prawda? I tak aż pra, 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 idziemy tam 1000 lat, czy jeszcze ileś tysięcy lat. To mnie nieraz jak pacjenci idą, tam jest informacja, tam jest jakieś wojny krzyżowe, jakieś rycerze się pokazują tym, nie? Tam taka, jakieś pożogi, prawda, nie? Jakieś zarazy, nie?
Mhm.
To w tym pokarmie idzie ta informacja. Ale ten uraz, ten szok, ten dramat trzyma, nie pozwala się zagoić.
Mhm.
I to trzeba zdjąć. Każdy dramat, każdy uraz, który zaistniał, powinien być zdjęty i to bez nie czekania, aż jakiś tam wywoła skutek. Jak zgwałcili kobietę, powiedzmy, no nieszczęście się zdarzyło, prawda?
No.
No ale to trzeba pójść, szybko skasować pamięć tego zdarzenia, żeby normalnie żyła, nie?
Bo jeszcze było też w niej pewna przyczyna z przeszłości, że to się wydarzyło, nie?
To już to nie wnikajmy w to. Po prostu zgwałcili, ona dramat przeżyła, ona jest w szoku.
Ale w wyniku z... Tak.
I trzeba ten szok z niej zdjąć, skasować pamięć, żeby nie było śladu po tym zgwałceniu. Żeby sobie mogła normalnie żyć, poznać mężczyznę pod kątem jakiegoś ciepłego, miłego, a nie jakiegoś kolejnego, który by ją tam nad nią się pastwił czy coś, prawda?
Normalnie żyć.
Jest tak. Jak ja rozmawiam z kimś, to oni są tym zachwyceni, bo to jest takie oczywiste.
Mhm.
Ale oni wszyscy mają jakieś stanowiska, jakieś ambicje. I taki trener, no dla mnie trener to powinien się cieszyć, że dostał nowego pomocnika, oprócz lekarza sportowego, psychologa, dietetyka, fizjoterapeutę, nie? Który mu pomoże, żeby ten zawodnik jego osiągnął sukces i on jako ten naczelny, który tych wszystkich pomocników zatrudnia, tak?
Mhm.
Z tym zawodnikiem zdobywa jakieś mistrzostwo, nie? Wszystko jedno, czy olimpijskie, czy świata, czy gdzieś tam, nie? Ale dla nich jest to jakby coś dziwnego i dla mnie to niepojęte. Wiedzą o tym, bo mi rację przyznają, ale jak już dochodzi do jakiegoś oficjalnego uznania, zatrudnienia, skorzystania z moich tutaj, no to nie ma, to niestety nie. Pamiętam finał z 74 roku Mistrzostwa Świata w Niemczech, w Monachium. Polska grała z Brazylią o trzecie miejsce. Lato to był sprinter. On łukiem prowadził przy nodze piłkę, a na wprost przecinał mu Brazylijczyk i go nie dogonił. I ta jedna bramka, to było 1-0 wygraliśmy i zdobyliśmy to trzecie miejsce. Gdyby Lato nie był sprinterem, to by ten Brazylijczyk go tam skosił. Gdyby teraz każdy polski zawodnik biegał o sekundę szybciej na 100 metrów, tak? No to już sobie wyobrażam, jak gdzieś dorwał piłkę pod swoją bramką i gnał przez całe boisko. No to by ta szybkość by, no musieliby go tam podciąć, no to byłyby kartki <laughs> dla przeciwnika, <laughs> bo inaczej byłyby bramki, no.
Mhm.
Przecież to ile takich jest sytuacji, że biegnie i ten idzie mu naprzeciw i go tam tnie, prawda? No i gdyby był taki sprinter, no to by nie było problemu.